Siemano, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony, to ja, Alia, to kolejny odcinek z Margonem. Zaczynamy sobie od zbicia goplany. Bijemy goplany, goplany nam nic nie daje. No i moi drodzy, tematyka tego odcinka będzie troszkę inna niż poprzednie, gdyż, ponieważ, bo jest to odcinek stricte pogadankowy, taki o zwykły odcineczek, a jak widzicie w tytule, odcinek urodzinowy. Mm, już mówię, tak, po prostu miałem urodziny. Miałem urodziny wczoraj, ten odcinek będzie dzisiaj wrzucony o szesnastej, nagrywam go o czternastej, żebyście mieli go ładnie wrzuconego i tak dalej. Wczoraj nie było odcinka ze względu na to, że no, miałem urodziny, dlatego też no, spędziłem je z rodziną i tak dalej, bla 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 bla. No i wstałem, poszedłem na trening dzisiaj, gdzie również zostałem mile zaskoczony. No i, i tak, tak to wygląda, że mam urodziny, <laughs> znaczy miałem urodziny. Także poproszę o troszkę lajków od każdego w ramach życzeń urodzinowych, takiego lajka i komentarz również byłby mile widziany. No a my sobie coś tam troszkę poklikamy w gry przeglądarkowe M M O R P G. No i klikamy sobie tego mojego paladyna. Nadal mam siedemdziesiąty czwarty poziom. E, niestety muszę się przyznać, że do Margonema nie siadałem od trzech dni praktycznie. E, raz tylko wybiłem sobie katakumby, nawet niecałe. E, nawet niecałe te katakumby wybiłem. E, no i w sumie, w sumie tak jakoś, jakoś tak to wyszło, że teraz sobie przysiadam, e, bo trzeba coś wam nagrać, prawda? Trzeba już wbić również ten osiemdziesiąty trzeci poziom, żeby no założyć to wszystko już, kurde, siedzi tutaj to wszystko w tym ekwipunku. Postać już by mogła legendy latać, już zarabiać bym mógł na niej, ale no niestety e, nie idzie, gdyż ponieważ, bo jeszcze level nie wbity. Robimy sobie aktualnie questa z instancją, mm, znaczy questa z instancją w sensie z posłannikiem z instancji. E, także no nic ciekawego, nic ciekawego, ale troszkę pogadać pogadam. Zbliża się piątka tysiączków subskrypcji na moim kanale, bardzo mi miło z tego powodu. E, będzie coś myślane, żeby konkursik jakiś zrobić, coś tam będzie, e, tak jak mówię, będzie coś tam wymyślone. Zobaczymy, co jeszcze będzie, co będzie wymyślone konkretnie, bo e, wiem, że na pewno chcielibyście jakiegoś zapa na priwa czy coś takiego, e, bo zawsze tego chcą ludzie na YouTubie. No niestety, e, niestety, czekajcie, a, bo miałem jeszcze sprawdzić pokój, dobra, okej, już wszystko jasne.
Eee, także no mówię, będę coś myślał, żeby zrobić coś w miarę ciekawego, nie wiem, no zobaczymy, zobaczymy. Na pewno e, zrobię tak, to jest akurat pewniak, że zrobię na przykład dwie e, nagrody na konkursik do wyboru, e, żeby, że tak powiem, w zależności od tego, co dana osoba by chciała, bo na przykład ktoś, nie wiem, gra już na paru privach, e, a może nawet gra ze mną na privie e, i by gr-, już wygrała zaproszenie na priv, na którym już gra, co by było bez sensu e, dla niej, więc może chciałaby coś innego, no i to e, drugie coś tam e, będzie, e, będzie też taka opcja, żeby coś innego wygrać. E, No i tak osobiście powiem również, że troszkę ta aktywność na kanale się, e, no tak skacze, skacze, nie fajnie, nie fajnie, bo skacze, bo raz pod filmikiem jest powiedzmy e, trzy i pół tysiąca wyświetleń na przykład, e, raz jest dwa, są dwa tysiące, e, raz znowu są trzy i pół, raz jest tysiąc pięćset, no i tak, e, tak to jest dwa na dziesięć bym powiedział. Chciałbym to troszkę, e, chciałbym to troszkę bardziej usystematyzować, e, ogarnąć tak, żeby no jednak te filmiki, no ogólnie z filmikami to staram się, żeby one się pojawiały, e, żeby się pojawiały regularnie, więc myślę, że to zauważyliście już, tak, że no te filmiki pojawiały się co dwa dni o czternastej trzydzieści, takie, siakie i tak dalej, no ale pojawiały się. E, I myślę, że to akurat fajnie, w dobrą stronę. Możecie oczywiście mi pisać, bo ja bym chciał, żebyście pisali mi, czego chcecie, e, czego oczekujecie, e, bo, bo ja nie wiem, no ja się staram robić to, co robię, e, najlepiej po prostu. Staram się jak mogę. Dobra, mamy siedemdziesiąty szósty. E, I wracając do tematu, ale jak to wychodzi, no to już wy tutaj, że tak powiem, jesteście, e, tymi krytykami, którzy mają mi powiedzieć: ty, dobre to było, dobre, dobre, podoba mi się, dobrze, dobrze, rób dalej to, co robisz, tak samo, bo chcemy takich filmików, takich, siakich. E, także no postaram się, postaram. E, w moim asortymencie mam jeszcze do wrzucenia ogromny miks, e, ogólnie wakacyjny i mam nadzieję, że wam się spodoba, bo tyle czasu, co ja spędziłem na choćby zbieraniu tych wszystkich materiałów, to jest po prostu, po prostu dramat jakiś. Tyle tego było, no po prostu ogrom. Dobra, rognijmy sobie na szybkości na yy, Goplanę, która oczywiście nic nam nie da, bo jak to by pani Goplana miała nam coś dać, no jak sami widzicie. Naprawdę, skąpa jest baba strasznie. Skąpa jest baba strasznie. No niby tam jakaś legenda się pojawiła, ale to Jezu, no ile? Z dziesięć, dziesięć bić temu spadła ta legenda, także... Mm. Poza tym pragnę jeszcze zauważyć, że te legendy wcale nie są takie nie wiadomo jakie, e, super.
Mm. I teraz mnie ciekawi jedna rzecz. Gdzie są dodatki globalne świata Ekus? Halo, halo, halo. <laughs> Naprawdę, dopiero teraz zobaczyłem. E, tutaj sobie przerzucę lotloga na szybciutko. Zobaczę, czy coś ciekawego się tam wydarzyło ostatnimi czasy. Przy okazji mogę wam powiedzieć. O, jakaś legenda tutaj e, z Jertka. Coś może ciekawego jeszcze tu spadło. Ja bym potrzebował smoczych runek trochę, bo niby coś tam mam parę, ale mm, no nie tak jest coś... Mm, mech. Mech, bym powiedział mech. E, dobrze, dalej, kolejna karta, zobaczmy. No tych legend tutaj nie ma. Zobaczę, jestem ciekawy, czy coś z Tytana spadło ostatnio. E, wiem, że spadł naszyjnik na profesje fizyczne z Maguły, ale to już jakiś czas temu, także mm, no, to, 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 to wiem, to wiem. To pamiętam jeszcze. Chyba Janusz złapał. O, tutaj widzę legenda z Gotha. Okej, dobrze, dalej jedziemy, jedziemy, patrzymy, oglądamy. Szybciutko. Wiem, że tam miałem robić questy i tak dalej, żeby troszkę wbić tego expa, e, tego levela, to znaczy. Mm, ale jestem ciekawy, czy coś spadło. O. Budki z Marlot. Dobra, dobra, nieważne, okej. <clears throat> Tutaj jest gra, tutaj nagrywamy. E, ile? osiem minut mamy, dobra. Czy rozmawiałeś z gnomem? Teraz do gnoma, twój kompan, coś tam i z powrotem do dziada. I teraz mamy iść do Jana. I nie mamy teleportów do Andarum, halo. Eee, czemu nie mamy teleportów do Andarum? To bardzo źle. No nie mam. Kurde. Dobra, zobaczymy się w Andarum. Dobra, jestem już. Ogólnie tragedia, bo ja nie mam żadnych teleportów do Andarum na tym paladynie swoim. E, to dramat, jakiś dramat. Okej, zjadamy sobie złotko. E, na szczęście miałem dwa do Śnieżnej Groty, ale tak to przecież no to, to patologia, jakaś patologia po prostu. E, jakiś tutaj mag e, tupta za mną. A z jakiego on klanu? Nawet nie zauważyłem. Pewnie na Miłka szedł albo na He- Heroesa jakiegoś. E, dobrze, więc... O Jezu, poszedłem nie tam, gdzie trzeba. <laughs> Znowu. Znowu, dobra, tutaj lecimy do drzewa. Do drzewa lecimy. E, bardzo ciekawe. To wszystko, e, tak. I ogólnie powiem wam, że pewnie tymi questami dobijemy jakiś osiemdziesiąty level. E, no bo pewnie dwa dostanę za ten i dwa kole-, za kolejne dostanę. No i będzie osiemdziesiąty, nowa brońka i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. E, prowadź do... Kurczy, tak, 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 dobra. I tuptamy sobie przez jaskinię, bla, wchodzimy tutaj, super. A, ku chwale Tchuzal. Mamy tutaj e, dwóch dziadów takich.
Ginerion i Wielebny. No i ogólnie to są dziady, no najgorsze, najgorszego sortu po prostu. A dobra, okej. Mm, I pytanie drugie, okej, dostaliśmy świnię. E, I teraz chyba musimy iść do Gare, e, nie do Gareth, tylko do tego łowcy. Musimy iść do łowcy. Tak? A nie, udaj się do Gareth, czyli jednak do Gareth. A, czy ja mam tu do Karkahan? Przełęczy dwóch koron. No i świetnie, no i świetnie. Przełęcz dwóch koron to jest praktycznie, to są praktycznie przedmieścia. No jak widzicie, mam tu jeszcze jeden teleport do Śnieżnej Groty, także yy, za następnym teleportem będę musiał ubić sobie z pięciu mnichów, żeby zlotać taki jeden chociaż. No i mam nadzieję, że rzeczywiście mi się uda zlotać taki. A, no i, no i tak. A, no i tak to mniej więcej, mniej więcej jest. Tutaj szkoda, dziwne w ogóle, że nie mam tych teleportów, bo wydawało mi się, że mam ich to zdecydowanie więcej w tym depozycie, ale okazało się, że jednak bieda. Bida z nędzą. Tutaj oczywiście labiryncik mały. A jak ktoś robi dzienne, to też kojarzy. Także no. Okej. To ja się po tym całym labiryncie już przejdę sam i, i ten, i zaraz się zobaczymy, myślę, no. Dobra, moi drodzy, jestem. Wyłazimy już z tego całego lasu. Yy, tak, wychodzimy. No i mamy siedemdziesiąty siódmy? Naprawdę? Eee, dobra, to pewnie siedemdziesiąty dziewiąty wbijamy e, na tych questach, bo tutaj niewiele brakuje. Pewnie dostanę ponad to półtora levela w takim razie. E, dobra, i wybieramy sobie itemki z szafki, teraz wybieramy stąd. I ten jeden teleport nam się przyda właśnie w tym momencie. A my idziemy teraz tak, jak wcześniej chciałem iść. Weźmy sobie, dajmy w siłę. I musimy pójść uwalić paru mnichów. Oczywiście nie do questa, tylko pobocznie, żeby mieć już teleport do Andarum, bo jak skończymy teleport do Tchuzal, to chciałbym już na tym odcinku, prawdę powiedziawszy, e, gdyż ponieważ, bo mamy jedenaście i pół minuty nagrania, ja trochę też utnę tego questa w trakcie e, i chciałbym w tym odcinku dobić już ten osiemdziesiąty trzeci poziom, bo naprawdę niewiele tego wszystkiego zostało tutaj. E, chciałbym już pozakładać te wszystkie itemki, te legendy, te bronie ulepszone. E, bardzo, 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 bardzo by było miło już. Ok, sprawdźmy się z tą grupką. E, mamy teleport, także świetnie. E, więcej już bić ich nie <laughs> musimy. Taka jest prawda. E, dobra, okej. Musimy ogólnie iść tutaj do Trilaka. On ma Trilak, ale tu jest jako zamaskowany łowca. E, no i lecimy do niego na szybkości. E, później będziemy sobie ekspić na R M-ie tutaj. Oczywiście sobie możemy grupkę takową ubić. Ile tego wyczerpania? Go-, godzinka została. Świetnie, także myślę, że idealnie, e, wyekspimy cały level, ten osiemdziesiąty trzeci i będzie jakoś już, e, po sprawie. Czemu? A, bo muszę najpierw do Śnieżnej Groty iść. Łeee, dobra, okej, czyli się wracamy. Trochę fail.
E, ale proszę o wybaczenie, jestem trochę zaspany i ogólnie łeb mnie trochę <laughs> boli po wczoraj i... Ale odcinek nagrany być musi. A, także tak, musi być wrzucony. Jest piętnasta dwanaście, Jesus Christ. Ale to ja muszę się pospieszyć z tym nagrywaniem tego tutaj, bo ja chciałem to o szesnastej wrzucić, a zanim to się zrenderuje ładnie, e, wszystko się ogarnie, opublikuje, e, no to chwilka minie, chwilka minie. Dobra, przechodzimy sobie. E, więc trzeba się troszkę spiąć z tym wszystkim. Ok, teraz gadamy sobie z tym panem tutaj. E, cyk. I teraz wychodzimy z polany i idziemy do naszego zamaskowanego łowcy. Okej, tym razem już dobrze na pewno. Towarzyszy nam y, dzika świnia, a tak właściwie to dziki y, grzybiarz. <laughs> To niezły dziki grzybiarz. A no i lecimy sobie, lecimy sobie na, do tego łowcy całego. No i tam będzie quest robiony, no nie? Dobra, tuptamy sobie już, tu w środku. Jesteśmy w wiosce Walmirów. Ogólnie musimy tutaj ugadać ziomków, e, żebyśmy sobie wzięli mięso. Eee, żebyśmy sobie wzięli mięso, no i właśnie się ugadaliśmy już, mamy tobuł z mięsem, mamy również łzy driady. No i co, musimy, musimy teraz obsikać trochę to mięcho tymi łzami. Dlatego idziemy to zrobić w ustronne miejsce, żeby żaden z Walmirów nas nie podglądał. E, już mamy zatrute mięso, także widzicie. Ciekawe. E, łzy driady nie zostawiły żadnych śladów, czyli no po prostu zbrodnia doskonała, jakby nie patrzeć, tak. Nawet sam Poirot by się e, nie powstydził. Kurde, takiej sprawy rozwiązywać. No bo za do, no, zbrodnia doskonała. Dobra, i wracamy do Trilaka. Ogólnie to jest ostatni, trzeci i ostatni e, quest z serii Teleportu do Tchuzal. E, moim zdaniem bardzo fajna inicjatywa, że właśnie, e, że właśnie e, został ten quest rozdzielony na trzy. A całkiem, całkiem spoko. Dobra, i co musimy teraz? Musimy do Gareth wrócić. Czy ja mam tu jakiś telepni-, telepnik? Eee, ociepnik, telepnik. Mam telepnik do Nithal, okej. Przy okazji może znajdziemy serwerowego Herosa, bo... E, ale czekaj, no właśnie, nie ma dodatków, więc nie znajdziemy serwerowego Herosa. Chuj, chuj. Tak, dobra, Karkahan, okej. Zaraz będziemy mieli wszystkie teleporty. Mm, zawsze tak robię, że po prostu doekspiam sobie te parę leveli. A nigdy nie zostawiam sobie tych questów, żeby robić je jakby już pod sam koniec. Bo zdarzyło mi się już tak zrobić raz i przebiłem level.
Smutek. Dobra, ogólnie to jesteśmy. E, no masakra jest. Masakra. E, bili się, przyszły baby e, z lasu i wszystkich ubiły. Teraz musimy iść znaleźć syna jednego z poległych tutaj a, strażników. Nie, to nie ten, to ten będzie synem. Tak, wiem, że nie żyje. Dobra, dzięki. Mamy od niego szpilę. No bo jedna z driad tam powiedziała, że szpilkę ma i on ma oddać, bo one przyszły po szpilę, a przy okazji zabiły Walmirów. Także, no beka z, beka z driad. Dobra, okej, pogadaliśmy z nią, ona powiedziała, że wdzięczna jest. E, teraz Mendre mówi, o kurde, to niezłe ślicznotki baby z lasu. E, no i koniec wojny, ogólnie tchórzal odbite. I siedemdziesiąty ósmy, naprawdę? Tylko? E, dobra, zakładamy pierścień. No i co tu dużo mówić? Expić trzeba, no nie? I okej, dobra, zaczniemy sobie tutaj od, e, od tej strony. No właśnie, zaczniemy od tej strony, bo ja chcę kolejny jakiś teleport. W razie jakby mi się e, przez przypadek e, wywaliło, zdarzyło wywalić na którejś z grupek, to jednak fajnie by było mieć taki teleporcik w zapasie. Chociaż nie wydaje mi się, no bo mam ten ostatni ratunek i mam również siedemdziesiąty dziewiąty poziom, który nie daje mi kompletnie nic. Tyle tylko, że zbliżamy się coraz bardziej do mojego tego osiemdziesiątego trzeciego poziomu. No. Także ja myślę, że będę po prostu jakoś się tutaj wcinał, e, i jakoś sobie to będę expił powoli. Tak, powoli. Dobra, jestem. E, biję tutaj sobie te mopki i coś dziwnego, bo ja tego tutaj chyba nie zbijałem, przynajmniej nie <laughs> wydaje mi się, żebym to zbijał, chyba że się naprawdę mocno zamyśliłem, bo przy okazji oglądam sobie coś na drugim monitorze. I, <laughs> i to, to powinno tu stać, mi się tak wydaje. Zobaczymy tutaj tą mapkę. Ej, to nie wiem, nie wiem co tam się stało, czemu tam tego nie mam. Możliwe, że to zbijam, ale no kurde, to tak to bym tego tu nie zbił? Nie, no bez sensu. Trochę bez sensu. No nic, ale chciałem ogólnie wam pokazać, bo zaraz wbijemy osiemdziesiąty poziom. Dobra, tą grupkę sobie weźmiemy na turkę, bo jest to najsilniejsza grupka na tym ekspowisku. Okej, wbijamy sobie teraz tego maga. A może tak sobie zróbmy, będzie nam prościej na pewno. Okej, i dajemy auto. Mamy osiemdziesiąty poziom. Mamy osiemdziesiąty level, zakładamy sobie łapki z krytyczną osłoną, także kaching, mamy to. Kolejna fajna, fajna rzecz. E, I zakładamy sobie brońkę nową od zimna, ulepszoną. Pierwszą broń ulepszoną na osiemdziesiąty, także jest osiągnięcie. No ten paladynek już zaczyna powoli jakoś wyglądać. No i teraz powinno już iść naprawdę, naprawdę bez problemu. Także ja sobie e, lecę po ekspowisku dalej. No bo no nie chcę mi się was zanudzać. Ej, coś jest nie tak. Dobra, okej. Nie wiem, może ktoś tu wszedł Przez przypadek, albo nie wiem, akurat skończył expić e, i, i zostawił wybitych parę rzeczy, bo tej grupki przed wejściem tutaj też nie wybijałem, a jej nie było. A, no nie wiem, mniejsza. Okej, dobra, ogólnie zostało nam naprawdę niewiele do wbicia, ale również czas. Czas nam ucieka cały czas. E, już zostało niewiele do tej szesnastej. Mamy osiemdziesiąty drugi, no ale tak jak już powiedziałem, chcę, e, chcę dobić po prostu ten level osiemdziesiąty trzeci, żeby, e, już wrzucić takie skończenie paladyna, tak? Okej, dobra, zakładamy sobie pierścień z Mazurka, świetnie. To sobie bierzemy tutaj i zakładamy sobie nową zbrojkę, także no ekwipunek już, e, znacznie lepszy, znacznie ciekawszy. Cztery legendy już mamy. Teraz zostało nam zmienienie tarczy, jeszcze zbrojki i oczywiście hełmu. No i to wszystko stanie się, e, za moment. W ogóle ile mamy czasu nagrania? Mamy dwadzieścia minut nagrania, okej. Dobra, to mamy dwadzieścia minut. To myślę, że idealnie się tak zamknę w dwudziestu trzech minutkach max. E, w dwudziestu trzech minutkach max. W ogóle umek w-, nie dotykam. Zrobię je sobie już po odcinku i tak dalej. Teraz chcę tylko dobić ten osiemdziesiąty trzeci razem z wami. E, i na tym, na tym skończyć odcinek. No i jeszcze oczywiście sobie zbijemy teraz goplanę, bo jakby inaczej. Od poprzedniego cięcia w ogóle zapomniałem o jej biciu. E, i pusta. <laughs> Świetnie. E, no i dobra, lecimy sobie dalej z tym ekspieniem. I wbi-, zobaczymy się, jak już będę miał te powiedzmy osiemdziesiąt procent. Powiedzmy. Dobra, okej, zostało nam ostatnie piętnaście procent do nabicia, także kończymy sobie po prostu ten exp. dziewięćdziesiąt procent już jest. No niewiele, niewiele zostało. E, też co prawda jakichś super ulepszeń teraz już, e, nie dostaniemy, można tak powiedzieć, e, bo zostały nam tylko heroiki do zakładania, nie mam ani legend żadnych, ani nic takiego. A, ale, ale no jednak już skończymy tego paladyna expić. osiemdziesiąty trzeci cyk, mamy to. No i zakładamy sobie najpierw hełmik, S A ładnie podskoczyło, co mi się bardzo podoba. Tutaj zbrojkę S A nam spadło i tarczę S A nam również spadło. Tego chyba sobie na razie zostawię tak ogólnie to. Ta zbrojka, a... Mhm. To znaczy ta tarcza, przepraszam, nie zbrojka. Tak sobie porównuję te statystyki tutaj. Tam widzicie blok przebicia. A czy ta... Okej, czyli można powiedzieć, że coś takiego, coś takiego bym nosił na magów. To bym nosił na coś innego. Dobra, powiedzmy, że tak to wygląda. To jest mój paladyn osiemdziesiąty trzeci. Yy, ty szukaj trufli, jest świetnie. No i ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Se jeszcze zbijemy na sam koniec go planę. No i mam nadzieję, że taki odcineczek wam się podobał. No i co, trzymajcie się, do zobaczenia już wkrótce. Papatki, hej.